To zrób zdjęcie, jak tam będzie kto szedł, bo to tak nie widać, że tu jest. I żeby woda pryskała.
No.
Bo, bo to tak nie widać, że to tam...
Widzę, że pani <laughs> ma tutaj wizję dramaturgii. <laughs> Ale widzieli, widzieliście państwo w te, teraz w tym?
Gdzie?
W telewizji tutaj z,
Nie.
A gdzie tam?
z dolne... Z...
No teraz co Teleexpress, żem se włączył, bom se coś
A ja ra, rano widziałam,
Nie, nie, bo jest tam reporter w tym, na pod młynem stoi.
zjadł.
I on tam nadaje co chwilę te jakieś w T V...
no ja widziałam Usia, Usia
Tam na tamtym moście?
Tak, tu pod młyn.
Kmieciowna, Milusia, ta Kwaśniocka i, i ty, pudeł, pudełko, ty dyrektorki, co do mnie była, chłop.
A wie, znaczy nie, downi co była, czy je?
No przecież teraz już nie jest pudełko, nie?
A no nie, nie pudełko.
No, tylko jest ta.
Wiem, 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 wiem. Białka. Białek.
Patrzcie, oni idą po chodniku, ubywa wody jak byk i nie mają.